Piłkarze Lechii Zielona Góra rozpoczęli przygotowania do kolejnego sezonu w trzeciej lidze.
Mało czasu na jakieś rzeczy związane tutaj z fizyką. Tak naprawdę trzeba się teraz skupić oczywiście na transferach, na które gdzieś tam oczekujemy, na modelowaniu tego zespołu.
We wtorek Lechia poinformowała o zakontraktowaniu Radosława Sylwestrzaka. 30-letni obrońca ostatnio reprezentował barwy trzecioligowego KSZO 1929 Ostrowiec Świętokrzyski, którego był kapitanem. Ostatni mecz rozegrał jednak w listopadzie, bo w kolejnych miesiącach leczył uraz. Sylwestrzak swoją karierę zaczynał na ziemi lubuskiej.
Stopniowo będę sobie wchodził, porozmawiam z trenerem Andrzejem, gdzieś to uzgodnimy, żeby to było tak dobrze, żebym był gotowy na ligę.
Do treningów z zielonogórskim zespołem wrócili ci, którzy niemal całą rundę wiosenną stracili z powodu urazów, a więc Jakub Malec oraz Jakub Babij. Ten drugi od wielu lat jest jednym z filarów Lechii.
Z dnia na dzień chciałbym dodawać kolejne rzeczy i mam nadzieję, że jeszcze w okresie przygotowawczym już wejdę na 100%.
Po zakończonym sezonie z klubem rozstało się kilku graczy, m.in. Aaron Atenstadt, Konrad Sitko, Krzysztof Staśkiewicz czy Łukasz Maćkowiak. Pierwszy sparing Lechia rozegra w sobotę w Lubinie z rezerwami Zagłębia.